Sobie co? W Robloxa dzisiaj gramy. A więc tak, y, może najpierw wejdźmy sobie do Adopt Me, bo nie wiem. Chcę wam pokazać peta, którego ten dostałam jakby. To moja lalka, bo siedzi obok mnie. Cicho. No. Już się uciszyła. Jak to się załaduje, to wrócę. Bo, no. Już się załadowało i teraz on ma fly. Patrzcie. Ale nie ma ride niestety, ale wyjdziemy sobie z domu. I jak P S nazwałam moją lalkę Nikola. <laughs> Dobra, lecimy. Kto ma na imię Nikola, pisze w kom. No chyba, że będą wyłączone. To nie moja decyzja. Lecimy, lecimy. Już chcę mu się pić, a więc lecimy sobie do szkółki, bo tam jest picie z tego co wiem. No. Nie gram jakoś długo, a już dostałam takiego fajnego peta, a więc no. Bo widzicie, mam mało petów bardzo, ale no. Więc jak ktoś chce oddać jakieś fajne, jakieś, no obojętnie, za darmo, no to piszcie w komentarzach swoje nazwy. Ja mam nazwę Rybkowa, wszystko z małej razem. jeden, dwa, trzy, cztery, już wam się nie pokażę. O, widzicie, tu jest moja nazwa. No i możecie sobie ten mnie poprosić o jakby do znajomych. No, dołączeniem. I już mamy pierwszego trade'a, a więc no. Czekamy, co tu? Nie. Kurczę, no. Bo on się zgadza, ale to mi się nie opyla. Bardzo. Ja chciałam zawsze mieć takiego unicorna właśnie. Z ride'em albo flyem. No, ale bardziej z flyem. Więc ja im proszę szybko o trade'a. Spróbujmy? Do mi? Nie da mi? Da? Czy nie? Poczekajcie, poproszę kogoś o trade'a. Jak się zgodzi, to do was wrócę. Bo wiecie. Dobra, mam. I tutaj jest coś takiego, ale no mi się to bardzo nie podoba. Jeszcze mam w dodatku na imię Kiara. Ej, nie wiem, czy się zgadzać. Nie, on daje... Nieważne. Nie. O, to jest Olik. Nie Olik, kurczę. Mm. Snowman, o.
O, dobra. Teraz się nie. No, co tam? O kurczę, no nie no. I tak bym się nie zgodziła, no bo jednak się to nie polało bardzo. Ja, ja wiem, gdzie trzeba lecieć na kemping. Bo on będzie chciał. A jeszcze mu się pić chce. A nieważne. Dobra, włączę sobie to. Ten czat. Lecimy. I to będzie krótki odcinek. Będzie on trwał jakieś sześć minut, bo no nie chce mi się nagrywać. Okej, to to połóżmy. Tak. I zaraz poczekamy, pewnie będzie kemping. To w ogóle jest do kupienia za dwieście i mnie na to stać, ale to jest bez sensu kupywać, bo tam są identyczne rzeczy jak tutaj. A więc no, po ile ta lemoniada? Nie, jakby była po jeden, to bym kupiła, ale no nie kupię. Wezmę sobie kilka tych pianek. Dobra. Dobra, ile już mam? Foods. O, dziewięć. Jeszcze jedną, żeby było równo. Dobra, ty już się wyspałeś, chodź. Lecimy stąd sobie. Tylko jak zaraz będziesz chciał na kemping, to mnie zdenerwujesz. Ja polecę do szkoły szybko i wrócę. Jestem już w szkole. Już mnie proszą o trady, kurczę, ludzie. Sorry, ale sprawdzę tylko twoją ofertę, bo na razie jak to się nie zgodzę, bo to, no, no, to jednak to jest fajne. Zgodziłabym się, no ale sorki. Nie wiem, dam jej dwa pety. Ten stoler. Ten pet, bo mi się nie podoba. Taką bańkę, którą trzeba dostać za poziom. Tą poduszkę, to, nie wiem, to i może tą kolę. To jest słaba. No i zaraz do was wracam. Chyba że zdelinkuję. Oczywiście zdelinkowała, no ale cóż. Jezu, ty chcesz iść do domu, tak? Cię chcę pić, ale... Znaczy, jest shower, ale dobra. Jesteśmy. Idziemy do domu. Weźmy ten ultra wózek.
Jezu. No, zaraz tam dojdę. Mamy jeszcze minutkę. Już go umył, myję. No i idę na hot spring, bo on chce. I jeszcze takie P S, możecie pisać ym, oferty za tego dragona, tylko musi być dziewięć rzeczy, no chyba że jakieś mega dobre z Fly Me Ride'em. Na przykład e, jeden Mega Neon Snowman z Fly Ride, em, dwa legendarne pety, jed-, jeden z Flyem pet legendarny, em, do tego jeszcze na przykład jakieś trzy koty, no i nie wiem, cztery psy i no i tyle. Ale nie, jeszcze dwa pety z Fly Ride. Tylko jakieś dobre. Więc za taką ofertę się zgodzę. No i zrobimy mu na tą, tą Spritin, na coś tam, <laughs> bo nie wiem, co to będzie, ale no i zaraz do was wrócę, jak to Hot Spring minie. Zrobiło mi się, mu się to jakby to Hot Spring, no i czekam na kolejną rzecz, bo za, no bo jakby chcę na odcinku e, wbić to. No więc zaraz wracam. Czekam już tak od kilku minut. Nikt mnie nie prosi o trade'a, ani on nic nie chce, ten smok czy coś tam. No i mnie to denerwuje. Więc jeszcze poczekajcie. No. Dobra, mam trade'a i wkładamy tu. I co? Nie wiem, napiszę jej add. Pets. Add fly pets jej napisałam, bo mnie denerwuje. Nie! Add fly pet. Okej, zgodzę się. Za samego tego peta. Jest ten jeszcze ultra rare. Nie, dobra, nieważne. Nieważne, zaraz jej coś napiszę i wrócę. Czekajcie. Nie, coś tu kliknąć. No. O kurczę.
Da mi dwie jeszcze pianki. W sumie. Da mi to. Jeszcze jedną piankę. Pff, nie, to nie. Nie, to nie, kurde. Dobra. Ogólnie to już kończę. Dziękuję za oglądanie. Bajo jajo. Nara!